Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj będzie o aktualizacji gierki, która już za kilka dni będzie na serwerach oraz o nadchodzącej becie toalety, bo tam się troszkę pozmieniało od ostatniej, także warto wiedzieć, co się będzie działo. No i dobra, generalnie jak chodzi o aktualizację, no to nazwali to duże zmiany nie w toalecie, tylko w gildii i w poczcie. No i te duże zmiany, no to jest dużo powiedziane, można powiedzieć. Generalnie jest parę fajnych zmian, no i te zmiany Wam pokażę. Na pewno update na plus, ale że jest duży, no to troszkę przesada. No i tak, ja wybiorę najważniejsze rzeczy i Wam je po prostu pokażę, jak wyglądają. Także będę się też posiłkował tutaj filmem z oficjalnego kanału. Kto chce, może sobie zobaczyć tak skrótowo właśnie też ten film. Ale zaczynam od tego, że teraz w trakcie walki gildii są widoczne klasy. Ja na to nie zwróciłem uwagi, ale w sumie faktycznie nie było to widoczne nigdy i teraz to dopiero dodali. Także to jest akurat spoko, bo widać, czy to jest Demon Hunter, wtedy wiadomo, czy się postać odrodzi, czy nie. Także to na pewno już jest na plus. Kolejna zmiana to jest w gildii, tutaj w zarządzaniu. Ogólnie wyjście z gildii jest teraz na samej górze, co jest łatwiejsze, bo jak mamy full gildię i przekopać się przez ludzi, zwłaszcza jak tam jesteśmy oficerem czy czymś, no to generalnie jest ciężko. Jest też opcja obal przywódcy gildii. Jak lider nie wchodzi na gierkę przez rok, no to można generalnie przyjąć liderkę. To już chyba było, ale to też dali właśnie do góry. A oficerowie po 21 dniach. Także szybciej mogą, całego roku nie trzeba czekać. Więc to jest to. I tutaj oficer ma jeszcze dodatkowe opcje, jak chodzi o zarządzanie graczami. To też pokażę z filmu. Sobie zaznaczyłem, co gdzie jest. No i tutaj generalnie właśnie mamy taki ołóweczek przy niku konkretnym. Jak go klikniemy, to możemy albo gościa wyrzucić, albo awansować. Także tak to wygląda. I kolejna zmiana w gildii. Tak, ktoś jest nieaktywny ponad 21 dni, to otrzymuje status nieaktywny, coś takiego. I wtedy w walkach ma tylko 10% HP. Także moim zdaniem to jest zmiana na plus, no bo wcześniej to było 50% po prostu w przypadku obrony, jak ktoś się tam nie zgłosił, teraz to będzie 10%. Także na mniej aktywnych serwerach, no to zdecydowanie warto będzie brać jakieś osoby z niższym poziomem, ale żeby jednak były aktywne. Także mi ta zmiana się podoba. I to też widać po prostu ponad 21 dni nieaktywny, zmienia się status i tyle. Plus wprowadzili jeszcze status chyba zbanowany, czy coś takiego, z tego co wyczytałem. Także to też jest dobra informacja, no bo powiedzmy ktoś wam nie wchodzi, zwłaszcza na nowych serwerach, ktoś wam nie wchodzi przez jeden dzień, drugi, no i tam piszecie do niego, czekacie na odpowiedź, a tak to od razu widzicie, że ktoś jest z banem, no i nie można się go raczej spodziewać, że do gry wróci, więc raczej jak chodzi o kontakt, to gdzieś na Discordach się trzeba próbować dostać do tej osoby, czy coś takiego.
Także to też zmiana moim zdaniem na plus. I dalej przejdziemy sobie do poczty. Myślę z gildii chyba to tyle, albo zaraz mi coś jeszcze wpadnie, co mam zapisane. Ale generalnie chodzi o pocztę. O, tylko nie to wziąłem, tylko pocztę tutaj na tym serwerze, bo to jest na razie na fuzyjnym 9 wprowadzone. Jak chodzi o pocztę, bardzo fajna zmiana, a mianowicie jest dodatkowa zakładka SF. I tutaj mamy wszystkie takie wiadomości systemowe typu dropy, zaproszenia do gildii, właśnie nowości o gierce, więc tutaj macie pocztę tylko i wyłącznie wiadomości od graczy, więc to jest super, to jest ekstra. Dropy wam już poczty nie będą tutaj zawadzać. Można też te wiadomości usunąć oczywiście, a jak się nie usunie, no to one po jakimś czasie tutaj znikną, jest napisane. Także to jest akurat bardzo fajna zmiana. Dalej jest zmiana, jak chodzi o wyświetlanie zapisanych walk w lochach, a mianowicie mamy tutaj dodatkowe informacje. Możecie na to spojrzeć teraz, może się wydawać, że tutaj nic się nie zmieniło, ale mamy dodatkowo napisane, jaki to jest loch, który przeciwnik i mamy opis przeciwnika. Do porównania pokażę to, jak to wygląda aktualnie, bo tak chyba najłatwiej to będzie zobaczyć. Tutaj mam na przykład tak o, czyli jest tylko wyświetlony awatar tak naprawdę przeciwnika, a po zmianach mamy wszystko, więc to też jest na pewno fajna zmiana. Także jest to. No, jak chodzi o pocztę, to chyba... A, jeszcze jest jedna ważna zmiana, która się łączy i z gildią, i z pocztą właśnie, a mianowicie dodatkowe raporty dla oficerów. Właśnie też raporty z walk też przychodzą w tamto miejsce. To jest trzecia minuta, mamy tutaj. Generalnie mamy dodatkowy raport, a mianowicie kto bił portal gildii i kto bił hydrę. Także to też dla oficerów, dla zarządu jest na pewno bardzo przydatne i będzie pomagało kontrolować tą aktywność, więc to też zmiana na pewno na plus. Także bardzo fajnie. No i dalej mamy jeszcze coś takiego, oj, znowu nie to okienko, tu za dużo tego wszystkiego potwierane, ale jak wejdziemy sobie w opcję, no to mamy teraz nową opcję, zapisz szybkość walki. Tutaj też się coś pozmieniało w tych zakładkach podobno, ale w sumie nawet nie wiem. Ale najważniejsze jest to, zapisz szybkość walki. No i teraz jak walczymy sobie z kimś, ustawimy sobie szybkość na 3 na przykład. No i teraz to będzie zapisane. Więc walczę sobie z kimś innym, no to domyślnie zaczyna się walka od prędkości razy 3. Także to można sobie zaznaczyć i tak to już będzie lokalnie zapisane jako ustawienie. Także to może pierdoła, ale spoko, ja z reguły oglądam walki na razy 2 albo razy 3, więc może na to razy 2 sobie ustawię. Kolejna zmiana, to może już pokażę tutaj, znaczy tutaj tej zmiany nie ma, ale generalnie Był taki bug, że czasami dwa itemki czy dwa klejnoty wam z kopalni leciały, że jeden się wykopał i tutaj było, że czas oczekiwania 0 i leciał kolejny po chwili. To ten bug naprawili, ten bug był naprawdę bardzo długo, więc to już, no zdziwiłem się, <laughs> że to naprawili, ale tego już nie ma. Podobno. Także tak to wygląda. To jest, myślę, że najciekawszy z tych bugów. Reszta tam było sporo poprawek, ale myślę, że to jest najważniejsze. Także to jest to. Dalej jeszcze mamy jedną zmianę, czyli tutaj jak ulepszamy jednostki w podziemi wszystkie, to maksymalnie koszt będzie 5000 golda. Także jak tutaj mam 21 tysięcy, no to będzie zamienione na 5000 i to się tyczy każdych jednostek. Także jak chcecie ulepszać władcę czy coś, macie cenę wyższą, to może warto chwilę poczekać. Także było to. I ostatnia zmiana, czyli teraz jak nie odbierzecie sobie nagród od goblina, przykładowo macie zrobione questy, że macie te 3 nagrody, no to przyjdzie to wam właśnie na pocztę w tą nową zakładkę, a konkretnie właśnie tą SF. Tutaj będziecie, tak jak macie drop do odbioru, to będziecie mieli do odbioru nagrody od goblina. Także to też fajna sprawa, bo czasami ktoś może zapomni wejść, odebrać, to mu przyjdzie właśnie na pocztę i te nagrody mu nie uciekną. No i druga część filmu, czyli zmiany, jakie będą w najbliższej becie dotyczącej reworku toalety. Pierwsza beta już była, tam zaproponowali dosyć sporo zmian, no i feedback był różny, jednym to się podobało, drugim nie, ale generalnie był też Discord, gdzie tam właśnie ludzie zgłaszali propozycje, błędy, bugi, no i tam doszli do jakichś wniosków, które teraz sobie właśnie omówimy. Więc tak, największa, najważniejsza zmiana, teraz maksymalny poziom aury to będzie 500, wcześniej był 1000. I to generalnie zmniejszyli z tego powodu, że plus 1000 jakość przedmiotu, no to by strasznie mocne te itemy były, wręcz za mocne, dlatego to zmniejszyli. Plus to tą toaletę by się tam wbijało kilka lat. Tam nie wiem dokładnie, ktoś tam liczył, ale kilka lat to by było nawet przy wrzucaniu samych epików, coś tam ktoś liczył, ale no generalnie bardzo długo. Plus no to byłoby zbyt mocne po prostu. Także teraz jest maksymalnie 500. No i odpowiednio właśnie tam wymagania na każdy poziom aury zostały zbalansowane, żeby to jakoś trzymało się kupy. Dalej, wyższa jakość przedmiotu oznacza więcej atrybutów, cech, no ma to sens generalnie. Dalej jest kolejna zmiana, tutaj nie jestem pewny do końca, ale chodzi o to, że obrażenia broni zostały dostosowane względem jakości przedmiotu. Jak dobrze rozumiem, znaczy ja to tak widzę, że oni po prostu jakby podstawową broń, jak tutaj mam na przykład 1200, już zaokrąglimy sobie obrażenia średnie, no to po tej aktualizacji mogę mieć je trochę mniejsze, nie licząc bonusu z toalety.
W sensie osłabili jakby obrażenia, bo licząc bonus toalety byłyby za duże, więc też jakby tą podstawę troszkę wydaje mi się, że zmniejszyli, ale po doliczeniu bonusu z toalety powinno być nadal troszkę lepiej. Tak mi się wydaje, aczkolwiek ciężko tutaj do końca wywnioskować, co znaczy, że dostosowali właśnie. Także tutaj mała niewiadoma, ale no to właśnie po to jest beta, żeby to wszystko przetestować. Dalej, jak chodzi o poświęcanie itemków, tutaj też są zmiany. Teraz mamy tak, że do 229 poziomu możemy wrzucać po jednym itemku, czyli dokładnie nie tak jak jest teraz, jeden itemek w ciągu dnia. I tyle, tak naprawdę to nie będzie żadnej różnicy, z tym, że no po prostu mniejsze wymagania na każdy poziom aury, no i szybciej po prostu ten 229 wbijemy. Dalej, do 399 poziomu możemy wrzucać dwa itemki więcej, więc to będzie więcej do wrzucania, ale to jest spoko opcja. No i potem do 400, od 400, przepraszam, poziomu można wrzucać po 3 przedmioty na dzień i tak do 500 poziomu. Także czym wyższy poziom aury, tym więcej itemków można wrzucać. No i to jest, myślę, zmiana fajna i to jest maksymalnie 3 itemy, więc to nie jest jakaś przesadzone jak wcześniej, tam było 7 czy 8. Także moim zdaniem to jest zdecydowanie na plus. Teraz to ma dużo więcej sensu. I też właśnie na początku to dosyć sprawnie pójdzie, no bo jest jeden itemek, będą mniejsze wymagania. A tutaj właśnie powyżej tego poziomu zakładam, że ta wymagana mana na kolejny poziom aury będzie coraz większa. I po prostu no, te dwa itemki przyspieszą, ale ten początkowy boost jakby będzie łatwo dostępny. Tak to widzę. I tak, co ważne, wskaźnik wydajności jest zawsze 100%, czyli nie ma tak, że każdy kolejny itemek będzie dawał coraz mniej, tylko wrzucamy sobie zwykły przedmiot, to zawsze mamy 25, kolejny od 30 zawsze mamy i tak dalej. Kolejna zmiana to teraz epiki i legendy dają po 50, czyli tak jak to jest teraz. Wycofali się z tej zmiany, że epiki dają 35 zamiast 50, po 50 wtedy tylko legendy dawały. Także przy tych zmianach zdecydowanie na plus, no bo kto by trzymał pełno legend z legendarnego lochu i to byłoby pay to win właśnie bardziej, więc to akurat na plus, że te epiki zostaną właśnie przy 50 punktach many. To jest spoko. Mimo że epiki, no tam wiadomo, czasami trzeba wydać grzyba, ale no jednak jest sporo okazji, gdzie można te epiki za darmo dostać, więc do toalety można przytrzymać. Także to jest to. Itemy bez wartości golda też mogą być poświęcone. O! I to jest bardzo fajna zmiana, bo to oznacza, że itemki ze strefy mroku, z walk, czy przykładowo, no tu nie mogę klikać akurat, ale przykładowo idziecie sobie do strefy mroku, macie tam jakiś loch, tutaj <laughs> nie mam nic otwarte za bardzo, to póki co pokonam, walczycie sobie z takim Heimdallem, pokonacie go, dostaniecie jakiś epik, którego normalnie wcześniej nie mogliście wrzucić. O, tutaj mam nawet przykład. Ten przedmiot nie posiada wartości sprzedaży.
No i teraz takiego nie mogę wrzucić do toalety, a po zmianach mogę. A ja tylko przypomnę, że tych itemów ze strefy mroku i z wieży, bo one też są po toalecie bez wartości złota, jest strasznie, strasznie dużo, więc to jest mega duże ułatwienie. I to akurat fajna zmiana, bo też szybciej będzie się można ich pozbywać. Poza rozmontowaniem będzie można do toalety wrzucać. Ja przypomnę jeszcze tylko, że wrzucony przedmiot do toalety teraz będzie znikał. Także to jest to. I dalej zmiany washing, czyli ta nowa funkcja, czyli pranie itemów. To przypomnę, że to jest po to, żeby zmieniać cechy teraz. W toalecie itemy znikają, a pralnia, no to zmienia klasę itemka. I teraz tak, jak chodzi o pranie, to nie generuje teraz many, czyli mamy totalnie rozdzielone. To też jest fajne, bo to upraszcza, co jak działa. Pranie, zmieniamy klasę, kibelek, wbijamy aurę po jakość przedmiotu. I tak, wyprane itemki zachowują wartość golda, ale nie mogą być ponownie wyprane. Ale są też oznaczone jako, że już były wyprane. Także to jest spoko też, bo możemy... To akurat jest przydatne bardzo, bo jak na początku szukacie itemków tam do Kunegundy i do każdego, to wrzucacie sobie przykładowo jakiś itemek, traficie itemek do Kunegundy, ale pod siłę. No i patrzycie, no useless totalnie, nie przyda mi się to. I wtedy to już nie miało wartości golda. Teraz po zmianach nadal to będziecie mogli sprzedać i nie będziecie stratni od tego golda. Także to też kolejna zmiana na plus. Jestem aż pod wrażeniem, jak oni to wszystko fajnie tutaj wywnioskowali, wzięli faktycznie najlepsze rzeczy. Nawet się nie spodziewałem, że aż tak dobrze to będzie, bo tam czytałem te propozycje, były spoko, a tutaj naprawdę wyciągnęli wszystko co najlepsze, plus jeszcze tam od siebie coś tam dodali. Dobra, chodzi o bronie, które będą wyprane, będą zmienione w nową. Aha, czyli będą tracone surowce po prostu. Okej, no czyli to tak jak było, że z broni surowce się traci z jakiegoś powodu. Nie wiem w sumie do końca czemu, ale no tak jest. No i te zmiany będą w najbliższej becie. Informacji na razie nie ma, kiedy ta beta będzie, ale jak będzie, to na pewno coś z niej nagram i wam przedstawię. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać, która zmiana się wam najbardziej podoba z aktualizacji i co myślicie o nowej toalecie. Czy jest teraz spoko, czy coś jeszcze byście zmienili. Dzięki za oglądanie, na razie, siemano.